Hej wszystkim, z tej strony Undecided i witam Was w kolejnej paczce od widza. Tym razem paczuszkę odebrałem od Sabinki, która wysłała mi ją jakiś czas temu. Dopiero na pocztę niedawno przyszła. Wiem, że z paczką były też dość spore problemy, ponieważ wracała, przychodziła, wracała, przychodziła. Ale jest i mam nadzieję, że zaraz jakoś sprytnie się do niej dobiorę. Mam całe czerwone dłonie od tego światła. Tak to wygląda, ale na to nie patrzcie. To jest nieważne. Będę walczył, uwaga, z nożem. I tu jest taka mała informacja. Tu otwieraj, więc tu będę otwierał, tylko <clears throat> jak? Czekajcie, zrobimy tak. <clears throat> Czy to coś dało? To nic mi nie dało. Dobra, zrobimy to nożyczkami, myślę. Czyli najlepszy moment paczki od widza, otwieranie jej. Jezus, bogowie, jak ja mam się do tego dobrać? Czekajcie, może... Sabinka, żeś to pozaklejała. Czekajcie, o. Praktyczny Andec poleca. Dobra. Mam nadzieję, że w tych papierach tu niczego nie będzie i niczego nie uszkodziłem. Nie wierzę, tu jest kolejny papier. Tu jest papier w papierze. <laughs> Sabinka, naprawdę. Dobra, czekajcie. Tego się pozbądźmy. I teraz, które to było w tą stronę otwieraj? Czy tak? Chyba tak. Nie jestem pewny, ale dobrze. Dobra, widzę, że tu jest kolejny papier. Papier w papierze. Okej, tu powinno pójść już sprawniej. Zobaczcie, tu widzimy jakieś mega paka Kitty. Dostałem żarcie dla kota. <laughs> Nie no dobra. Wiem, że może wyjątkowo nic nie mówię, ale i tak pewnie przez te szelesty nic wielkiego by nie było słychać. Dobra, pozbądźmy się wszystkiego. No i mamy paczuszkę <laughs> 24 saszetki. Także słuchajcie, myślę, że będę miał zapas jedzenia dla siebie i dla Cześka na kolejne 24 miesiące, czyli 2 lata. Dobra, otwieramy paczkę. Tada! I wiem, że listu mam nie czytać na nagraniu. Dobra. Wiem, że listu mam nie czytać, bo Sabinka też mi o tym pisała, więc listu nie będę czytał, bo list jest prywatny. Tu jest, czekajcie. Patrzcie, jaka Sabinka jest sprytna. Napisała swój adres, napisała: z tobą nigdy nie wiadomo i zakleiła kartkę. Okej, kleję dla ciebie, dzięki bardzo, bo pewnie bym już to pokazał i musiałbym potem coś naklejać, jakieś inne rzeczory. Dobra, czyli to jest koperta na fanart. I widzę...
Jezus, patrzcie, ile tu jest rzeczy dobrych. O masakro. Dobra, tu dwójeczka, tylko nie... Aha, jedynka to był list. Tak, jedynka to był list, więc dwójeczka. Lamorożec. Patrzcie, jakie to jest przepiękne. Sabinka, powiem Ci, że masz ogromny talent. Fanart ląduje do mojej kolekcji. Myślę, że jak kiedyś leniwa buła Undec się zbierze, to wszystkie fanarty sfotografuję, tudzież zeskanuję i pójdą na mojego Facebooka, na fanpage. Część z nich już jest wrzucona, część jeszcze nie, ponieważ jestem leniwą parówą i tak właśnie ze mną bywa. Ale dziękuję Ci bardzo, Lamorożec jest przepiękny. Naprawdę, kurczę, patrzcie, jakie detale. Sabinka ma talent, naprawdę. No i co? O, zacznijmy może słodycze na koniec. To jest Meat Boy. Zobaczcie, Jezu, jestem cały czerwony. Może zrobimy tak. O, na tle tego. To jest miód, który się lekko się wygniótł, ale to jest nieważne. On jest przepiękny i stanie obok mojego Meat Boya od Magdalenki, którego dostałem w sierpniu. Na samym początku mojej kariery na YouTubie, jeżeli tak to można nazwać. Także Sabinka jest, Meat Boy jest przepiękny, uwielbiam Meat Boya. Meat Boy sobie stanie. Także Meat Boy stoi tu, tam, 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 po mojej prawej, lewej. I tu jest jakieś serducho. Dostałem serducho. Co w serduchu widzimy? Nic. <laughs> Co oznacza serducho dla Undeca? To jest na pewno wyraz ogromnej sympatii dla youtubera. Dziękuję Ci bardzo. Serducho pójdzie do kolekcji fanartów również. I uwaga, zabieram... O Jezus, ile tam jest dobrych dobroci. Przepraszam za mój telefon, ale brzęczy tam po boku. Dobrze, mamy galaretkę. Mam nadzieję, że zjesz ze smakiem. Jest to galaretka o smaku brzoskwiniowym. Oczywiście Sabinka, że zjem ze smakiem, dlatego że uwielbiam galaretki brzoskwiniowe. Uwielbiam wszystko, co jest o smaku brzoskwini, a szczególnie żelki brzoskwiniowe. I po prostu, ach, mogę jeść nocami i dniami i dupa będzie rosła cicho i bezszelestnie. Ale to jest nieważne, także galaretkę na pewno zjem. Myślę, że z ogromnym smakiem i z ogromnym apetytem i dostaniesz z tej galaretki snapa bankowo. Galaretkę odkładamy na bok. I czekolada truskawkowa, kolejny mój ukochany smak. Uwielbiam rzeczy truskawkowe, brzoskwiniowe. Ja w ogóle uwielbiam wszystko. Ja mogę jeść dniami, nocami, tak jak powiedziałem wcześniej. Koczekolada najsuper. Dziękuję Ci za nią bardzo. Niam, niam, niam. Akurat święta się zbliżają, to więcej kalorii myślę, że nie zaszkodzi na pewno. O Boże, w białej czekoladzie. Oh my gosh, tak. To jest coś w stylu delicji. Z tego co widzę. Nazywają się Jaffa Cakes, coś albo coś takiego. W białej czekoladzie. Mniam, mniam, mniam. Myślę, że zjem naprawdę ze smakiem, bo kurde, wszystko co jest z białą czekoladą, tak samo już tam widzę na dole Michałki, które też są w białej czekoladzie, a biała... Słuchajcie, nie wiem jak wy macie, ale na przykład mnie Michałki, jak kiedyś były tylko te standardowe w czarnej, no to dobra, okej, zjadło się kilka, a już się miało dość, ale te w białej, one są takie pyszne. Ja bym je po prostu się zapultałem. Ja bym je mógł jeść dniami, nocami, godzinami, milionami lat i wszystkim, czym tylko można, ponieważ białe Michajki są najsuper. Powiedział to Undec 2016, grudzień. Dobrze. Tu widzę jakieś karteczki jeszcze, ale to się poodlepiało z tych innych rzeczy. Mam nadzieję, że będzie smakować. Tak, będzie smakować. Tu przypinam tu. Najpyszniejsze PS była pokusa. A, tylko teraz nie wiem, o czym mówisz. Czy mówisz o Michałkach, czy mówisz o ciastkach, czy mówisz o czekoladzie, bo wszystko się niestety poodlepiało. Ale to jest mniejsza z tym. I smacznego, zobaczcie, tu jest napisane smacznego. Michałki będą najsmaczniejsze, najsuper i po prostu uwielbiam, mniam. Także zrobimy sobie jeszcze przegląd, co dostałem, tak wszystko naraz, żeby ładnie postawić. Delicje szampańskie, znaczy szampańskie, delicje w białej czekoladzie, koczolada, galaretka brzoskwiniowa, serducho dla Andeca, które rozłożę i jest cudownie i najsuper. Oprócz tego mamy naszego pana Meatboya, w którego w sumie dawno nie grałem i trzeba będzie odświeżyć naszą granie, bo jeszcze tej gry nie skończyłem. Pokonała mnie na maksa. Lamorożec, tak, który jest po prostu chwycił mnie za serce, poruszył mnie maksymalnie, jest przepiękny, przecudowny. Dziękuję Ci za niego bardzo. Tu jak mnie mam, jest koperta na autograf z adresem, ze znaczkiem bardzo ładnie zaadresowana. Także dzięki, myślę, że po świętach tylko jak ruszę się z łóżka, jak mi brzuch już zmaleje po tych wszystkich pierogach, barszczach, gołąbkach i tych innych, pójdę na pocztę, ruszę mój tyłek i Ci wyślę. I jest tu jeszcze list, który przeczytam poza nagraniem. Tak jak mi pisałeś też na Snapchacie, żebym czytał list poza nagraniem, także tak będzie. No to co? Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Jeżeli macie ochotę wysłać mi paczkę, podkreślam, że jest to dobrowolne. I jak to zrobić? Macie linka tam na dole w opisie filmu, dokładny adres mojej poczty, miasta, kodu pocztowego, wszystkiego, jak to zrobić. Także byłem się z Wami ja, była z nami też Sabinka z Michałkami i z innymi rzeczorami. Trzymajcie się, dzięki, że byliście, no i pa pa!